Witam serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Ida Wysocka. Zapraszam Was na czytanie pod tytułem Jaką lekcję teraz przechodzisz? Do czego przygotowuje Ciebie Wszechświat? A, kochani, wszystko, co się dzieje w naszym życiu, jest dla czegoś. A, często jest tak, że my musimy przejść pewien etap w naszym życiu, może to być i niezbyt wesoły, powiedzmy, etap, ale który służy ku temu, żeby przygotować nas do wyjścia na wyższy poziom, jeśli mówić o ewolucji nasz, naszej duszy, do wejścia w coś nowego, do czego nie byliśmy my gotowi, jeżeli by nie zrozumieliśmy, jeżeli by nie zrozumieliśmy czegoś, nie nauczyliśmy czegoś. I w ogóle to jest bardzo ważne, żeby świadomie to robić, żeby podchodzić do właśnie tych życiowych naszych wypróbowań, mianowicie jako do lekcji, jako do, do nauki, a nie do, no, powiedzmy, z takim, z taką dramatyzacją, że to tragedia. Ponieważ my tutaj wszyscy jesteśmy na jednym statku, to Ziemia, my wszyscy tutaj się uczymy, to jest szkoła dla dusz. I spróbujemy zobaczyć, co nam tutaj pokażą karty, jaka lekcja teraz u nas na trzy opcje i czemu to ma posłużyć. Numer jeden malachit, numer dwa karneol, numer trzy ametyst. I zaczynamy oczywiście od jedynki. Jaką lekcję teraz przechodzisz? Dla tych, kto wybierze jeden. Jaką lekcję przechodzą jedynki? Mhm. Czemu to ma posłużyć? Do czego przygotowuje Wszechświat? Mhm. Znaczy, tak, pierwszy rząd u nas jaka lekcja? Karty mówią dla naszych drogich jedyneczek, że teraz się uczycie odnalezienia kompromisów. A też jest pokazane, że teraz bardzo ważne się nauczyć dostosować się też do okoliczności. A jeśli coś nie idzie tak zgodnie z planem, tak jak wy tego oczekujecie, nie robić z tego tragedii, a szybko się dostosować do sytuacji. Też karty mówią o tym, że Nie trzeba czekać na jakieś wyjątkowe warunki, na jakąś wyjątkową okazję, działać tu i teraz. Niezależnie od tego, jakie okoliczności Wszechświat Was prowadzi, tutaj pokazane prowadzenie. I pokazano, że nie trzeba właśnie czekać, czekać jakiegoś momentu, bądź że musi być coś mega, nie wiem, splanowane, mega warunki, trzeba działać i nie musi, jakby niekoniecznie to musi być jakoś idealnie. Zawsze można się dostosować, zawsze można się dogadać. Też kompromis może dotyczyć i relacji z ludźmi. Bardzo często my wymagamy też od ludzi bardzo dużo. Tutaj karty mówią, żeby pozwolić ludziom być tak, takimi, jakimi, jakimi oni są. I też lekcja jaka nauczyć się cieszyć z prostych rzeczy. Dosłownie to może być, nie wiem, kwiatek, widzicie. Z zwyczajności, z prostych rzeczy. Też bardzo ważne tutaj doceniać już to, co macie, doceniać i dziękować za to. Znaczy przy przepracowaniu danej lekcji, co to przyniesie, czyli załóżmy, jeżeli człowiek nauczył się odnajdować kompromisy, działać tu i teraz, słuchać siebie, ponieważ tutaj prowadzenie wyszło i ta karta też mówi o tym, no generalnie nas wszystkich Wszechświat prowadzi, zawsze nam daje znaki, tylko my nie zawsze chcemy to słuchać, nie zawsze to widzimy, bo nawet i widzimy, ale dlaczego się tak robimy po swojemu, bo u nas się kształtuje jakaś wizja, że powinno być tak i może tak być, że nasz cel może być i osiągnięty, może możemy jeszcze i więcej dostać, tylko to na inny sposób. A u nas jest jakby zakotwiczona jedna taka wizja, że powinno być tak, więc mm, karty mówią, żeby nie trzymać się kurczowo, że tylko tak, może być inaczej i może to być jeszcze i lepiej. Aktywować swoją intuicję, słuchać siebie, patrzeć na znaki i koniecznie dziękować i cieszyć się z drobnych rzeczy, może gdzieś na na łono natury częściej się wybierać. Szczęście jest w zwyczajnościach i oczywiście też kompromisy. To może być też kompromis ze sobą, tak? Nie tylko z innymi ludźmi. Kompromis ze sobą. Mhm. Tutaj Nie idzie tak, jakby mi się chciało, co mogę zmienić, tak? I robić to w, jakby w momencie. I co to przyniesie? Do czego was Wszechświat przygotowuje? <laughs> Bardzo ciekawe karty, lenistwo. Może tak, że będziecie po prostu um, mieć, tutaj jedynki mam odczucie, że taki perfekcjonizm taki, mieć mniej pretensji do siebie. Nawet jeżeli wam coś się um, nie uda tak, jak wam się chce, to u was nie będzie ani poczucia winy, ni pretensji, ani do innych, ni do siebie. Też ta karta mówi o tym, że co wam to przyniesie, do czego was Wszechświat przygotowuje. To jest taka totalna akceptacja, zadowolenie życiem. To jest jakby tak, doceniać swoje plusy, a minusy też obrócić w korzyści. Tutaj jakby też nie trzeba z czymś walczyć bardzo, tak? Szczególnie my, u mnie też tak wpadałam w takie pułapki, kiedy stajemy na tak zwany rozwój duchowy. Chce się wszystko, żeby było idealnie, wszystkie szkolenia skończyć, że nie mogę sobie na coś pozwolić, tak jakoś tak. To tutaj jest pokazane, że u was nie będzie pretensji ani do innych, ani do siebie, wy będziecie siebie po prostu czuć komfortowo, kiedy właśnie będzie aktywowana ta wewnętrzna intuicja i ten kompromis, co dotyczy innych ludzi, co dotyczy siebie też. Do czego was Wszechświat przygotowuje? Uwarunkowanie. To dopytamy się jeszcze do harmonii wewnętrznej, do harmonii w relacjach z ludźmi, do harmonii ze sobą. Dopytamy się jeszcze uwarunkowanie, o co chodzi, tłumienie. No tutaj mam takie odczucie, że jeśli w sobie czegoś nie akceptowaliście, tak, to możecie to zaakceptować, ponieważ tutaj bardzo dużo energii szło na jakieś tłumienie, nie, na coś jakby nie mogliście sobie pozwolić, a tutaj jest pokazane, że będziecie mogli sobie pozwolić na wszystko, co by wam się chciało i nie, nie będzie tutaj dysproporcji, pretensji do siebie, do innych, czyli taki, z takim spokojnym podejściem do wszystkiego będziecie.
No i jeszcze raz się powtórzę, szukać piękno w zwyczajności, w prostych rzeczach. I kontakt z naturą też tutaj się pokazuje. Dobrze, przechodzimy do numeru dwa. Jaką lekcję teraz przechodzisz? Mhm. Dwójeczki. Jaką lekcję przechodzą dwójeczki? Czemu to ma posłużyć? Do czego Wszechświat przygotowuje dwójeczek? Cześć. Mhm. Znaczy tutaj jest pokazane, że lekcja, którą teraz przechodzicie, może dotyczyć relacji. Relacji damsko-męskich, relacji w ogóle międzyludzkich. Dla kogoś to też może być i relacja ze sobą, ponieważ kochankowie często pokazują nasze wnętrz, wewnętrzny stan, tak, nasze męską, żeńską jakby energię. I lekcja teraz pozwolić być sobą. Buntownik to ktoś, kto wyszedł poza, <laughs> poza Matrix, <laughs> jak to się mówi, poza jakieś ograniczenia. To jest człowiek, który nie, nie zależy od opinii innych. Tu, tutaj możliwe komuś albo uwolnić się z jakiejś relacji i niekoniecznie, że wychodzić z tej relacji, tylko nie być zależnym emocjonalnie od kogoś, od czegoś. To może być relacja z rodzicami, to może być w ogóle relacja z ludźmi. Karty Wam mówią o tym, że wszystko jest w Was i Wszechświat Was do tego będzie prowadzić, żeby to odczuliście. Bo my to wszyscy wiemy, że wszystko jest w nas, ale nie zawsze to tak siebie czujemy niestety. A uwolnić się, pozwolić sobie być sobą, przy czym tutaj może to dotyczyć nawet takich bardzo odważnych jakichś czynów. To takie jakby wyjście z, jak, z jakiegoś systemu.
No i ku czemu to ma posłużyć, tak? Czyli tutaj teraz jest taka lekcja, żeby być wolnym od innych ludzi. Nie znaczy, że trzeba być samotnym, tylko nie zależeć od opinii, od obecności innych ludzi. I też może tak być, że ktoś chce coś zrobić i jest bardzo dużo tej energii tak, takiej buntowniczej, ale znów takie ograniczenia, ograniczenia poprzez strach, jak to będzie oceniane wśród innych ludzi. I właśnie tutaj Wszechświat do tego będzie prowadzić, żeby te kajdanki były, łańcuchy, żeby to były przycięte i żeby ten duch silny, ta energia wyszła na jaw. I czemu ma to posłużyć? Większej obfitości w waszym życiu, to jest to obfitość może być i materialna bardzo często, tak nasze, powiedzmy, kiedy my żyjemy swoim, swoim życiem, nami obfitość materialna wtedy przychodzi, kiedy my um, tak zawsze myślimy, robimy pracę, którą może nie chcemy, tak, którą już czujemy, że nas ogranicza, a strach wyjść i robić to coś, o czym zawsze marzyłeś, marzyłaś. A więc może to doprowadzić do obfitości materialnej. Może wasz Wszechświat i przygotowuje do tego, do większej obfitości. A może to być obfitość taka, wiecie, typu nie tylko materialna, też energii więcej. To jest energia, że ja mam bardzo dużo i, i mogę się podzielić jeszcze z innymi, tak. A jak my możemy się podzielić? Powiedzieć dobre słowo szczerze tylko, nie wiem, wsparcie dla kogoś, współczucie. Mi się udało, tak, uwolnić się z, z jakiegoś systemu, z jakichś programów niekorzystnych i ja mogę być przykładem dla innych. Um, tutaj pokazane, do czego przygotowuję, że wy to poczujecie, kiedy będziecie już gotowi na sto procent i to będzie jak odrodzenie. I to będzie jak takie całkowite odrodzenie. Chce mi się tutaj jeszcze wziąć jedną kartę. Tutaj nawet idzie przekaz, że możliwe już, już jesteście do czegoś gotowi, że już e, trzeba jakby coś robić.
Też tutaj się pokazuje bardzo mocna twórcza energia kreatywna. I kiedy my tworzymy i tworzymy to, co nam się podoba, to my właśnie wtedy łączymy się z źródłem. To są takie bardzo twórcze energie też. Weźmiemy jeszcze jedną kartę. Cisza. Tutaj jako podpowiedź, możliwe trzeba troszeczkę w samotności poprzebywać, bądź jakieś medytacje. Też czakra Adjana, jeśli ja Adjana, nie wiem jak to, <laughs> czy ja dobrze akcent stawię po polsku, czyli trzecie oka, też to może być podpowiedź jako aktywacja, harmonizacja tej czakry. I tutaj pokazano, że potrzebne skupianie się na sobie, cisza, spokój. I po prostu wyczujecie ten moment, kiedy, kiedy czas, żeby przyjdzie czas, żeby te łańcuchy tutaj zerwać z siebie. Taki przekaz. Bardzo dziękuję dwójeczki. My przechodzimy do numeru trzy. Jaką lekcję przechodzisz teraz? Czego się uczy nasza trójeczka? Stres. A tutaj dla trójeczek karty mówią, że trzeba nauczyć się mniej się martwić, pozbyć się stresu, tak? Bo tutaj pokazano, że możecie za dużo się przejmować, za dużo takiej trwogi o wszystko, dosłownie o człowieku wszystko się martwi, o wszystko się martwi. Tutaj jest pokazane, że to, co przechodzicie teraz, to może nawet być powiązane z poprzednimi wcieleniami. Wam karty mówią, że może czas nawet zwolnić, niekoniecznie trzeba robić coś mega szybko. No, to oczywiście zależy tam też od sytuacji, od zawodu. Pokazane tak, że nawet jeżeli coś się nie udaje na czas, a wy to robicie w jakimś stresie, w, w trwodze, to może czas zwolnić to tempo. Może coś trzeba przewartościować. W każdym razie u was jest lekcja, żeby nauczyć się wykonywać jakieś czyny, ale bez stresu, bez trwogi, bez strachu możliwe.
Czym jest lekcja dla trójeczek? Nauczyć się słuchać swój wewnętrzny głos. Umysł. Tutaj oczyścić umysł jakby, tak mi idzie, oczyścić umysł. Za dużo mm, program jakby <laughs> może być i negatywnych, a może być po prostu, jak wiecie, jak komputer, kiedy tam za dużo naładowane różnych programów, no to następuje tak, że on przestaje działać. Takie tutaj jakby jest jakieś obciążenie, bądź informacyjne. Wiecie, często się zdarza, że ktoś, kto za dużo się uczy, ktoś, kto ma za duże wymagania, bądź ktoś, kto przebywał bardzo długo w stresie, na przykład w toksycznych związkach, w toksycznej rodzinie. I jakby to poczucie trwogi, no, że jest jak wkodowane tutaj. Pokazane bardzo dużo destrukcyjnego myślenia tutaj. Przy czym jakiś z, z tych strachów może za wami się ciągnąć już nie pierwsze wcielenie. Jaka jest rada? Kochani, tutaj dwie podpowiedzi. Jeśli wy cały czas odkładacie coś na później, to też to trzeba przestać to robić, no przynajmniej próbować. A może być dla kogoś odwrotnie. Jeśli wy robicie dziesięć rzeczy naraz, jeśli u was tam temp życia ogromny i wy to wszystko robicie w stresie, to tutaj wam ta karta może mówić, nie, nie wszystko naraz. Trzeba zwolnić, zająć się możliwe nawet tutaj swoim zdrowiem. Bardzo często jest, ja widzę, w jakim ludzie przychodzą w stanie często na konsultacje indywidualne i pytają o wszystko, komuś pomoc, a swoje zdrowie, swój stan energetyczny po prostu jest w tragicznym stanie. Więc tutaj może być odwrotny przekaz dla niektórych. Jeśli wy wszystko robicie dla innych, cały czas w stresie, to wam teraz wszystko, inny, problemy innych ludzi trzeba odłożyć, a zająć się sobą. Taki tutaj idzie przekaz. Zająć się po prostu poważnie sobą, słuchać siebie, swojej intuicji, swój, swój wewnętrzny głos, co dla was, dla siebie robić coś. Do czego was Wszechświat przygotowuje?
O, Was Wszechświat przygotowuje do tego, żeby się nauczyliście słuchać siebie, żeby lepiej poznać siebie, zrozumieć siebie. Mam odczucie, że tutaj w ogóle siebie nie znacie. Tutaj takie chaotyczne energie. Mogliście dużo rzeczy robić, ale to tak wygląda, że to tak naprawdę ono konkretnie Wam nie posłużyło dla czegoś. I tutaj pokazano, Was Wszechświat przygotowuje do tego, żeby poznaliście lepiej siebie, żeby nauczyliście się e, słuchać siebie. I e, to nie znaczy, że u Was jakaś stagnacja nastąpi i nie będziecie, nic nie, nie, nie będzie się działo. Odwrotnie. Wszystko będzie się dziać, tylko ono będzie się dziać nie w stresie, a to będzie jako przygoda, jako mm, coś takiego bardzo ciekawego, tak jak dziecko. Kiedy tylko zaczyna chodzić, kiedy zaczyna um, uczyć się jakichś nowych rzeczy. To jest taki interesujący, ciekawy proces, jak ono się cieszy. Taki, taki u Was będzie. Będzie też szybko, ciekawie, tylko bez stresu, bez tego, bez tego strachu. Jakby do tego Was przygotowuje Wszechświat i tego jakby warto się nauczyć, poznać, kim, kim jestem, poznać lepiej siebie i tak jak powiedziałam, jeśli ktoś, tutaj mówię, że może być, wszystko zależy od sytuacji. Jeżeli wy zawsze wszystko odkładacie na później, no to może to trzeba e, przestać robić. Ale jeśli wy robicie bardzo dużo um, dla innych, dla siebie mało, to właśnie tutaj może chodzić o to, żeby odłożyć na później innych i zająć się sobą. Tak jest pokazane, kochani, dla trójeczek. Weźmiemy jeszcze jedną radę. Co mi się tutaj wziąć? Kreatywność. Pomoże Wam w tym twórczość. Kiedy my robimy cokolwiek, rysujemy, śpiewamy, tańczymy, gotujemy posiłki, robimy to, co, to, co lubimy, to my właśnie wtedy łączymy się ze źródłem, ponieważ tworzenie to jest, właśnie aktywuje się ta boska iskra w nas. I pomóc jakby Uwolnić się od tych stresów, lepiej siebie poczuć, aktywować tą swoją boskość wewnętrzną. Pomoże e, twórczość. To jest, to jest pasja, to jest e, coś, co robicie z miłością. Może gdzieś do dzieciństwa trzeba się cofnąć, co lubiliście robić. To nie ważne, na kto ile ma lat. Teraz mi idzie taki przykład, nie pamiętam tylko imię tej pani. To jest malarka, malarka z Japonii chyba. Ona siedem, miała siedemdziesiąt lat, dopiero zaczęła uczyć się rysować. osiemdziesiąt lat została słynna malarka. Jej obrazy są drogie, tylko no, imienia nie, nie pamiętam. Ja po prostu mówię jako przykład. Nie znaczy, że koniecznie musimy sobie stawić taki cel, że muszę zostać słynna. Tylko ja o to, że wiek nie ma znaczenia. Bo to ja często to słyszę. Nie, no co ja tam już będę, ja mam tam swoje lata. Nie ma znaczenia. Ma znaczenie proces, żeby to się podobało. No i komuś, kochani, podpowiedź, zadbać o zdrowie. O siebie, o zdrowie. Mhm. Taki przekaz. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.